Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszne kotlety rybne na dwa sposoby, smażone i z piekarnika. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba, kotleciki Wam posmakują. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. A więc tak, kochani, ja swoje kotlety rybne robię w malakserze. Jeżeli wolicie Wasze mięso i cebulę zmielić w maszynce do mięsa, jak najbardziej tak zróbcie. Ja tutaj przygotowałam sobie jedną cebulę, którą pokroiłam w kawałki rozdrobnię za pomocą malaksera. Do zmiksowanej cebuli dodaję jedno jajko i ponownie miksuję. Jak widzicie, jajko pięknie się ubiło, jest puszyste. Nada takie jajko fajnej tekstury moim kotletom. Następnie do mojego malaksera dodam osiemset gramów filetu z dorsza. To był filet mrożony. Rozmroziłam go, odlałam jak najwięcej wody i ponownie zawartość malaksera miksuję na jednolitą masę. Po chwili mam ładnie zmiksowane składniki i zblendowaną rybę przekładam do miski. Utworzyła się fantastyczna, puszysta masa, do której dodam dwie łyżki śmietany lub jogurtu. Następnie rybę przyprawiam solą do smaku, łyżeczką pieprzu. Oczywiście przyprawy dodajcie według waszego smaku, tak aby potrawa wam smakowała. Ja dodaję jeszcze pół łyżeczki suszonego czosnku i dosłownie odrobinę gałki muszkatołowej. No i oczywiście dużą ilość ziół. Tutaj mam posiekany koperek oraz pietruszkę.
Z przypraw dodaję również często pieprz cytrynowy. Jeżeli taki macie, to jak najbardziej dodajcie odrobinę. Mi niestety się skończył, więc dzisiaj muszę obejść się bez. Następnie całość dobrze wymieszam. Podczas mieszania dodawać będę do ryby po łyżce bułki tartej. Bułki dodajemy tyle, aby konsystencja była taka wygodna do formowania kotlecików. Oczywiście ilość bułki różnić się będzie w zależności od tego, jaką macie rybę. No i czy to była ryba mrożona, czy świeża. Mm, ale pachnie. Ja dodam jeszcze jedną czubatą łyżkę, czyli razem trzy bułki tartej i myślę, że to wystarczy. Zdecydowanie masa jest już fajna, można z niej formować. Można z niej formować już kotleciki. Także tak jak wspomniałam, ja dodałam trzy łyżki takie czubate bułki tartej. Następnie moją masę na kotlety przykrywam i odstawiam do lodówki na godzinę, aby smaki pięknie się przegryzły. I tak po godzince wyjęłam moją masę rybną z lodówki. Teraz formować będę z niej kotlety. Takie kotleciki możecie zrobić na dwa sposoby. Jednym z nich jest upieczenie ich w piekarniku bez tłuszczu lub usmażenie ich na oleju. Ja pokażę Wam, jak ja robię je w obu wersjach. Z porcji masy formuję zgrabne kotleciki. Wielkość kotletów już według Waszego uznania i układam je na papierze do pieczenia. Staram się, aby kotlety miały tą samą wielkość, po to, aby upiekły się w tym samym czasie.
I uformowane w ten sposób kotlety wstawiam do nagrzanego piekarnika. Piec będę w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza. I w zależności od mocy waszego piekarnika piec je można od trzydziestu do czterdziestu pięciu minut. Kotlety oczywiście możecie również usmażyć. Na gorącej patelni rozgrzewam olej i na rozgrzanym oleju obsmażam moje kotleciki. Smażę je po obu stronach, tak mniej więcej po cztery minuty z każdej strony. Usmażone kotlety wyłożyłam na talerz wyłożony papierowym ręcznikiem. I w ten oto sposób prezentują się moje kotleciki z piekarnika. Rumiane, pachnące i pyszne. Ja dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!